Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. To jest drugi odcinek z wygraną u Natalki. Zdrapki są 31, 40. Ja tutaj już pomieszałam różnie, więc drapię tak jak leżą. 36 pierwsza, 39. No i co? Zwroty same wpadały, więc może coś tu będzie. Portfel gwiazda, plaster, portfel i plik, plik, ul, korona, plik i gwiazda. Skrzynia, plaster, tęcza, koniczyna i bank. Diament, podkowa, diament. Diament jest wygrana. Kwiaty, safe, ul, złoto, złoto i ul. Tu mamy jabłko, a pod diamentami mamy zwrocik. Na razie nam zwrocikowo jadą. 38. Kwiaty, kwiaty, złoto, diament, plik, tęcza, drzewo, korona, koniczyna, gwiazda, skrzynia, ul, diament, bank i plik, to już się różne, ul, bank, złoto, złoto i tęcza. Bank, koniczyna, plaster, korona, korona, gwiazda i gruszka, czyli to pusto. 36. Skrzynia, drzewo, plaster, koniczyna, kwiaty, koniczyna, diament, korona, moneta. Jeśli chodzi o zwroty, to zazwyczaj chyba 6-7 zwrotów jest, więc tęcza, portfel, ul, safe i skrzynia, drzewko, korona, korona, podkowa, moneta, podkowa, ul, podkowa, diament, kwiaty, kwiaty i ul, no i jabłko, czyli taka trollingowa bardzo. 31.
Bank, ul, moneta, ul, drzewo, plaster, podkowa, złoto, korona, kwiat, tęcza, drzewko, safe, bank, to wszystko różne, tęcza, kwiaty, tęcza, korona, diament, drzewko, plaster, gwiazda i złoto, plik, moneta i tu arbuz, czyli 31 pusta. 40 teraz. Diament, plik, koniczyna, koniczyna, skrzynia, portfel, portfel. A tu jeszcze sprawdzę, czy nie ma. Nie, tu jest safe. Kwiaty i ul, podkowa, złoto, podkowa, portfel, safe i korona. Nie ma na razie. Kwiaty, kwiaty, tęcza, moneta, bank, ale trolują. Skrzynia, gwiazda, gwiazda i tęcza. Gwiazda, plaster i arbuz, ale trollingowa 40 była. 37. Moneta, bank, ul, portfel, złoto, tęcza, podkowa, plik, drzewko, złoto, plik, gwiazda, gwiazda, skrzynia, moneta, podkowa, tęcza, skrzynia, no i tu ominęłam kwiaty, drzewko, safe, diament, wsie różne, safe, safe i drzewo, w bonusie wiśnia. Czyli nie ma. Na razie tylko jeden zwrot. 35. Safe, safe, moneta, portfel, diament, diament, złoto, diament, skrzynia, gwiazda, złoto, Skrzynia, tęcza, kończyna, bank, tęcza, złoto, gwiazda, ul, skrzynia, plaster, ul, ul, moneta, gwiazda, bank, plik. I w bonusie banany, czyli 35 też pusto. Tylko 39 na razie wygrane. 36 też już drapane było. Tak. 34. Wygrane, dawać wygrane. Ul, korona, portfel, portfel, tęcza, diament, safe, podkowa, plik, moneta, safe, plaster, kwiaty, kwiaty, gwiazda i plik, drzewko, ul, plik, bank, skrzynia, plaster, skrzynia, portfel, kwiaty, korona i tu arbuz, czyli pusto. U. Ale B zdrapki. 33. Plik, ul, korona, gwiazda, kwiaty, drzewo, drzewo, podkowa, diament i ul, bank, kwiaty, podkowa, złoto, złoto i kończyna, safe, skrzynia, safe, ul, kończyna, moneta, złoto, bank, tu już nie ma, portfel, tęcza i cytryna. No to co tu? Banda pustaków. I 32. No nieładnie. Safe, kwiaty, kwiaty, skrzynia, złoto, diament, skrzynia, ul, tęcza, złoto, podkowa, tęcza, moneta, moneta i gwiazda, portfel, diament, tęcza, diament, moneta. No nie. Portfel, ul, ul, bank, drzewo, kwiaty i tu wiśnia. To jest wręcz niemożliwe, słuchajcie. Tylko jeden zwrot.
Ciekawi mi kolejna część. Ja przepatrzę teraz tak na szybko. No tu pusto. Tu też pusto. Pusto. Wy mi napiszcie w komentarzu, bo to aż dziwne. Pusto. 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 Pusto, słuchajcie. Tu też pusto. Tu też pusto i tu też pusto. I piąteczka dzisiaj tylko wpadła. No to co? Do następnego trzeciego odcinka. I nie tylko Plastra Miodu, ale ten trzeci odcinek Plastra Miodu będzie ciekawy, skoro tu tylko piątka wpadła. Dobrze, kochani, na 50. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Pa, pa, pa!